Oglądając film UROJENIE, czyli Imaginary, akurat nie najgorzej, nie najgorzej naprawdę jest przetłumaczone, miałem właśnie wrażenie, że gdzieś to już widziałem, że gdzieś rzeczywiście ta rzecz już była grana, ale spokojnie opowiem pokrótce, o co chodzi, bez zdradzania ważnych wątków fabuły. Mamy dziewczynę, kobietę właściwie dorosłą, no i rzeczywiście ma jakiś koszmar, który ją dręczy. No i pewnego dnia wraz, wraz z mężem, z partnerem, z jego dzieciakami przeprowadzają się do jej starego domu, w którym to właśnie jej, no niech będzie córka, okazuje się, że znajduje misia, nazywa się Chauncey, który jest, krótko mówiąc, no urojonym, tak, urojonym przyjacielem, do niej mówi, robią razem rzeczy i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj się akcja zaczyna, nie będę więcej zdradzał, bo akurat mi się wydaje, że tyle wystarczy. Mi się bardzo, bardzo, yy, wydaje mi się, że jest w porządku. Zacznę od pomysłu. Tak, mówiłem wcześniej, że gdzieś to już widziałem i mnóstwo tych rzeczy jest i zgadza się, ponieważ sam reżyser powiedział, że wzorował się no, w pewien sposób na, na filmie Poltergeist, Duch, ten, tym sprzed wielu, wielu lat, produkcja Steven Spielberg oczywiście, i to był ten, gdzie duchy tam wciągały dzieciaki do telewizora. I tutaj, jak widzisz, za mną jest miniaturka, jest, jest plakat tegoż filmu i jest właśnie taka, taka sytuacja. I to by mi w ogóle nie przeszkadzało, gdyby nie tu, że tutaj jest zbyt dużo rzeczy podobnych. Mamy, okej, miśka, który wciąga dzieciaki do, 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 do środka. Okej, w porządku. Nazywa się Chauncey. Chucky, Chauncey? Nie, nie. Pomyślisz, a zbieg okoliczności. Nie tym razem. Rodzina wprowadza się do domu na ulicy Wiązów w mieście Springwood. Tak, oczywiście wiadomo, że Freddy Krueger, no to musiało, musiało być jak najbardziej. Misiek y, mówi. No ileż to raz widzieliśmy, tak? Czy chociażby Ted, no wspomniałem też Misiek, Chucky, Annabelle, Pin, Władcy Lalek, Puppet Master, więc tego rzeczywiście było całe, całe grono, ale stwierdziłem, okej, obejrzę, bo rzeczywiście koncept mi się podoba. Ostatnimi czasy dużo powstaje filmów nowych, które biorą stary, powiedzmy zużyty już tam pomysł, zużyty koncept i na nowo go wymyślają. I zgadza się. Zgadza się, w tym filmie robi się dużo nowych filmów. I tyle, bo ten akurat rzeczywiście nie wymyślił tutaj nic, nic nowego. Jak mówiłem, pomysł mi się bardzo podobał. Co jest ciekawe, w tym filmie jest chyba dwa albo trzy zwroty akcji, które mi się bardzo podobały. No i myślę, jest dobrze, rzeczywiście jest fajnie. W pewnym momencie nie będę zdradzał, które, powiem tylko, że ten wątek z miśkiem mi się bardzo, bardzo podoba, sam, sam ten koncept. No jeżeli obejrzysz, obejrzałaś, obejrzałeś film, to dokładnie już wiesz, wiesz o co chodzi. Na końcu oczywiście też jest zwrot akcji, który był do przewidzenia, ale akurat jest w miarę, w miarę ciekawy. Więc ten film koncepcyjnie bardzo ciekawie wygląda, bo rzeczywiście to, co dostaliśmy, myślałem, że będzie, będzie super. A jak było? No bo fabuła daje radę do pewnego momentu, kiedy no, wszystko się, powiedzmy, wyjaśnia. Jest takie, ja cię kręcę, czy tak można zepsuć pomysł? Jak to może zgadzać się? Jak, ja, E, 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 stanowiska siódmego. Nie no, po prostu jak coś takiego można było zepsuć, bo pomysł świetny, a wykonanie tam powiedzmy do dwudziestej, może trzydziestej minuty jest, jest ok, a potem nagle na łeb, na szyję jest. Mówiłem, naprawdę? To jest nasz złol w tym filmie? To ma straszyć, to ma... Przecież to normalnie nie, nie trzyma się kupy, nie ma sensu, nie ma logiki w tym wszystkim. Ale okej, dobra, dobra, zobaczymy, zobaczymy. Może ten film przynajmniej będzie straszył. No bo to jest takie kino, że domyślam się, że będzie straszaków, tak zwanych jumpscarów będzie dosyć dużo. No i jest dosyć dużo, z czego jeden jest dobry. Jeden jest dobry. Scena, scena kiedy no, rodzice i córka są razem razem w sypialni, bo akurat ona się bawi, bawi z Chaunceyem w chowanego. Więc to rzeczywiście ten straszak jest, jest dobry i to by było na tyle. No może tam gdzieś jeszcze kilka innych jest na poziomie, ale to, to wszystko. No i potem dostajemy to, co ja najbardziej nie lubię, wiesz, te, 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 jak to mawia kabaret Nonówka, głupie głupoty, że skoro jest Ameryka, oni się wprowadzają do nowego domu, to ktoś się musi pojawić z sąsiedztwa? Głupi, głupi chłopak z sąsiedztwa? No oczywiście, że tak, no inaczej by nie było. Mamy głupiego chłopaka z sąsiedztwa, który przychodzi, ona, jedna z bohaterek ma piętnaście lat, przychodzi, oferuje jej, jej y, y, tabletki. <laughs> Będzie fajnie, rzeczywiście ele- elegancko. Potem nagle, o popatrz się, popatrz się, jest, jest szafka ojca, gdzie, gdzie, są, gdzie są trunki, może, może się poczęstujemy, nie? Nie, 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 nie możesz. No i nagle się zaczyna, no po prostu i tutaj jest tego już aż za dużo, naprawdę. Dowiadujemy się, yy, że nasza bohaterka jednak no nie jest największym y, tuzem intelektu. Ja wiem, to jest horror, tutaj nie, nie oczekujmy tego, żeby nie wiadomo było co, żeby ona w tym momencie y, rozwiązywała te, teorię strun. Tak, jest taka teoria i żeby po prostu coś więcej się działo. No nie, no niespecjalnie, nie tym razem, bardzo mi przykro. Mm, Okazuje się, że sam pomysł i jeden straszak to na, no powiedzmy, godzina czterdzieści, bo mniej więcej tyle ten film trwa, to nie wystarczy. Nie ma takiej opcji, żeby, żeby rzeczywiście ten film tak, yy, tak yy, zrobić. On jest za nudny, za głupi i za bardzo wtórny. Bo może gdyby rzeczywiście okazało się, że powiedzmy ten nasz yy, stwór, byt, no nieważne jak zwał go, tak zwał, nie jest tym, kim on jest w tym filmie. Wiem, że mówię naokoło, ale po prostu nie chcę ci zdradzić, co tutaj się dzieje, to może to by miało ręce i nogi. Może rzeczywiście jakoś byśmy to ogarnęli. No ale w tym momencie dostajemy... <laughs> No po prostu ja, ja już chyba... Yy, mnie już chyba koncept yy, niedawno zapowiedzianego filmu z Arnoldem Schwarzeneggerem jako Świętym Mikołajem dużo bardziej intryguje niż ten film, bo rzeczywiście oglądałem go i tak się zastanawiałem, mówię, ale po co, ale dlaczego, ale jak tak, że można było zrobić. Dodatkowo jeszcze tutaj mam notatki oczywiście i przegapiłem, że przy okazji tych wtórności również sto, czyli Pennywise'a, wiadomo, film Stephena, książka Stephena Kinga, dwa filmy, też było rzeczywiście ojciec jest najlepszym świadkiem, ojciec głównej bohaterki.
Więc obejrzysz, zobaczysz co i jak. No i abstrahując od tego, że w tym filmie bardzo niewiele się zgadza, muszę powiedzieć, że no tego filmu <laughs> polecić ci nie mogę. Jak chcesz sprawdzić, jaka jest ocena, to zobacz sobie na, na Filmwebie. Tam jest, tam jest napisane, jak bardzo ten film się nie podobał. I w tym to jest tak, że teraz będziemy dostawać dużo straszaków. Sprawdzałem moją rozpiskę, to w ciągu bodajże najbliższych dwóch miesięcy będzie ze trzy cztery filmy, które będę omawiał. No i to mają być straszaki. I, i tak się zastanawiam, czy to będzie po raz wtóry kalka, kopia i czy rzeczywiście dostaniemy coś ciekawego, coś lepszego, czy to będzie rzeczywiście to samo. Bo tak na przykład sobie wziąłem, wziąłem sobie notatki i no, niedźwiedź nazywa się Chauncey. No to już oczywiście wcześniej o tym, o tym mówiłem. Tępe amerykańskie dzieciaki. No to akurat nic, nic oczywiście tutaj nie jest, nie, nie jest nowego, że tak powiem. Misiek lampka. O, misiek lampka. Też jest fajny motyw. To też jest rzeczywiście fajny motyw, więc wizualnie ten film nawet by się bronił. No ale wiesz, mając filmy, które wyglądają dobrze, no umówmy się, to nie jest, to nie jest sci-fi, to nie jest fantasy, gdzie mamy się rozkoszować tym, jak to wszystko rzeczywiście wygląda. To ma być straszak. Tutaj mamy rzeczywiście się bać, mamy rzeczywiście być yy, przerażani, cokolwiek by to nie mówić, a ten film oglądamy i yy, to jest tak jakby, wiesz, wziąć troszeczkę, wytniemy z tego horroru, tego, z tego, z tego, z tego, z tych filmów, zlepimy to. Fabuła się niekoniecznie trzyma kupy, ale jakoś to będzie rzeczywiście, bo mamy tego chłopaka, ty, wiesz, ten facet, ten mąż, to jest ten facet tego serialu, gdzie on tam grał z Martinem Sheenem i tam pewnie ze dwie osoby go kojarzą, co nie? Bo tak jak ja na przykład obejrzeli pierwszy sezon i on się tutaj pojawi, ale co, nie możemy mu zapłacić mu zbyt dużo pieniędzy? To damy go na początku, potem zrobimy z niego, że on jest muzykiem, wyślemy go w trasę i tylko na koniec on wróci na ostatnie pięć sekund. To by się, to by się wtedy zgadzało, ten jego czek się z, z, zbilansuje. Po prostu no masakrycznie jest, naprawdę masakrycznie jest słabo. Tak, oczywiście, jeżeli yy, pomyślałaś, pomyślałaś, że nie, nie będzie, nie będzie drugiej części, jeżeli tylko my pójdziemy do kin, jeżeli potem ten film trafi na platformę V O D i tam oczywiście będzie się zgadzała ilość, yy, ilość polubień, yy, ilość yy, subskrypcji na danej platformie pozyskanej dzięki właśnie temu, temu filmowi, no to będzie druga, druga część powstanie, bo oczywiście jest brama floriańska zostawiona do tego, żeby ten film, żeby ten film kontynuować, żeby kontynuować więcej fajnych recenzji, udostępnić tę na swoich mediach społecznościowych, niech się niesie i niech coraz więcej osób nie ogląda takich, takich produkcji. No i niestety muszę powiedzieć, że miałem nadzieję, że coś się fajnego wydarzy. Tutaj widzisz, że jest reklamowane od producenta pięciu y, koszmarnych nocy, czyli Five Nights at Freddy's. Pojawia się Tom Payne, no, czyli gentleman, o którym dopiero co mówiłem, i że niby super śmiesznie. Nawet ten plakat, jak widzisz, jest wzorowany na, na filmie Poltergeist y, sprzed wielu, wielu, wielu lat i Myślałem, że będzie fajnie, tak jak, jak w tym memie. Niby człowiek wiedział, nie, niby człowiek wiedział, a jednak się łudził, że będzie dobrze. No niestety jednak nie ma, nie ma dobrze, nie ma super, nie ma fajnie, nie ma ciekawie, ale tutaj na tej liście jest mnóstwo kultowych horrorów. Też jedne lepsze, a inne wiadomo.